Na początku chciałem powiedzieć parę zdań o tej książce. Mianowicie po dziennikach, których publikację zawdzięczamy panu Tadeuszowi Drewnowskiemu, po dziennikach Marii Dąbrowskiej, po wydaniu pism Jerzego Stempowskiego, gdzie wielką rolę odegrał Jerzy Timoszewicz, oto mamy niejako dopełnienie Marii Dąbrowskiej, jej korespondencję z Jerzym Stempowskim. Jak czytałem tę niezwykłą książkę, to miałem wrażenie, jakbym czytał notatki do eseju zatytułowanego Esencja polskości z domieszką masonerii. Esencja polskości to oczywiście Maria Dąbrowska, a ta domieszka to Jerzy Stempowski. To jest bezcenne źródło do wiedzy o historii inteligencji polskiej w XX wieku. I to, co tu najbardziej uderza, to jest konfrontacja tych dwóch perspektyw, obydwu nietypowych, bo to jest nietypowa perspektywa pisarki, wielkiej pisarki, która pisze z perspektywy krajowej, i perspektywa znakomitego emigracyjnego eseisty, bardzo nietypowego dla emigracji, który pisze z perspektywy migracyjnej. Dla mnie fascynujące tutaj były rozważania o kondycji Polski. Z największym takim emocjonalnym napięciem czytałem drugi tom. To jest ta korespondencja 54-58, to jest październik i nagle oglądamy polski październik z tej perspektywy, z której on jest oglądany bardzo rzadko. To jest perspektywa takiej, bym powiedział, nadziei w świecie, gdzie na nadzieję było niewiele miejsca. I ta różnica perspektywy. Zwłaszcza w świetle dzisiejszych debat na temat PRL-u i najnowszej historii Polski, ta korespondencja jest takim kontrapunktem głęboko polemicznym. To jest taki akt niezgody na manicheizm, akt niezgody na taką czarno-białą wizję. Stempowski Opisując swoje wrażenia z rozmów z Dąbrowską, pisze, że na wiele spraw musiał zmienić pogląd. Że przynajmniej w tym sensie zmienić pogląd, że Polacy w kraju, z którymi on rozmawia, uważają, że Polska to jest ich kraj. Że mają do Polski, do Polski oczywiście komunistycznej, do PRL-u stosunek identyfikujący się, chociaż nie utożsamiający się. To znaczy, to jest nasz kraj, a nie żadna generalna gubernia w bolszewickich barwach, a jednocześnie wy emigranci, znaczy my emigranci, pisze Hostowiec, czyli Stempowski, jakby nie chcemy zrozumieć perspektywy Polski. I są przejmujące refleksje Marii Dąbrowskiej, zwłaszcza o londyńskiej emigracji. Przejmujące. I gdy to czytać razem z dziennikiem, to ujawnia się coś, co się dzisiaj wymyka, kiedy się pisze o tamtych czasach. Co wymyka się? Otóż jest coś paradoksalnego w tym, że Dąbrowska po 1945 roku długi czas należała do krajowych niezłomnych. Jest taki jej tekst bardzo mało znany. Nigdzie nie zauważyłem, żeby ktoś wracał do tego tekstu. To jest jej recenzja z książki takiego historyka związanego z ruchem ludowym Szczotki o epoce potopu szwedzkiego. Otóż to oczywiście trzeba czytać w kontekście. To jest 46 rok. Ona to opublikowała w piśmie Warszawa, które redagowała, wydawała wspólnie z Janem Nepomucenem Millerem, to wyszło kilka numerów ledwie. Otóż ja ten tekst przeczytałem niedawno i byłem nim wstrząśnięty. Mianowicie Dąbrowska pisze tak. W momencie potopu Szwedzi w Polsce. Wszystkie elity intelektualne, no, pochodzeniowe, stanęły po stronie Szwedów. Przeciwko Szwedom stanął ciemny kościół katolicki, to jest jej sformułowanie. I otóż przeciwko Szwedom stanął ciemny kościół katolicki i chłopstwo. Ale to oni mieli rację. I to elity zdradziły, natomiast Polskę tamtego czasu i w domyśle teraz, co już oczywiście nie jest mówione expressis verbis, ratuje ciemna wieś i ciemny kler. Oni ratują Polskę. I jakby to genialne, niespotykane w ogóle w piśmiennictwie polskim, wyczucie tego, co jest tą jakby esencją rozumienia polskości przez Marię Dąbrowską. To jest fantastyczna książka i to jest lektura obowiązkowa inteligencji polskiej na ten sezon. Wprawdzie Miłosz mówił, ile tej inteligencji jest w Polsce. 3 wagony wystarczą, żeby ich wszystkich wywieźć na Sybir, ale książka wydana w 3 tomach, ta korespondencja dowodzi, że jest nas nieco więcej. Dziękuję Państwu. Głównym prowadzącym będzie Piotr Kłoczkowski.